Szanowni Państwo, mamy wiadomości z ostatniej chwili dla tych, którzy to będą oglądali tuż po opublikowaniu, czyli w poniedziałek około godziny 14. .00. Minister Adam Bodnar wysłał do Sądu Najwyższego Prokuratorów. Sąd Najwyższy informuje, zażądali wstępu do Sekretariatu Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych oraz wydania im akt sprawy z protestów wyborczych, tłumacząc swoje żądania poleceniem, jakie otrzymali od przełożonych. To czytamy w komunikacie... Sądu Najwyższego opublikowanym w mediach społecznościowych. Absolutnie skandaliczna sprawa, sprawa krytyczna. Zobaczcie, co się dzieje. Do tej pory tego nie było w Polsce, w polskim systemie prawnym, w Sądzie Najwyższym, w polskiej polityce. Sąd Najwyższy jutro, we wtorek 1 lipca, ma orzec o ważności wyborów prezydenckich w Polsce. Sąd Najwyższy przeglądał, dokonywał w ostatnich dniach oględzin kart do głosowania z tych wszystkich protestów wyborczych i z komisji, które były kwestionowane, jeżeli chodzi o ważność liczenia głosów i prawidłowość liczenia głosów. Robił to publicznie, jawnie, na jawnych posiedzeniach. Każdy mógł to zobaczyć, co robią prokuratorzy Adama Bodnara w Sądzie Najwyższym. Przecież to jest uderzenie w najważniejszą instrukcję, Konstytucję sądowniczą niemal w Polsce, no, bez Trybunału Konstytucyjnego, yy, moi drodzy, i przeczytam Wam, co. Mamy tutaj, jakie mamy tutaj informacje, bo na przykład portal w polityce.pl pisze tak: yy, Obóz Donalda Tuska, ustami Romana Giertycha i Adama Bodnara, robi wszystko, aby zablokować wydanie przez Sąd Najwyższy uchwały o ważności wyborów oraz yy, przeprowadzenie zaprzysiężenia prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Jak poinformował dziś Sąd Najwyższy, do jego siedziby weszło dwóch prokuratorów, którzy zażądali dostępu do akt ze sprawy dotyczącej protestów wyborczych. Sąd Najwyższy informuje, że w dniu dzisiejszym dwóch prokuratorów Prokuratury Krajowej złożyło stanowisko prokuratora generalnego w postępowaniu o stwierdzenie ważności wyborów prezydenta RP. Sygnatura akt 1NS 9779, łamane na 25. Prokuratorzy zażądali jednocześnie wstępu do Sekretariatu Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych i wydania im akt sprawy z protestów wyborczych, tłumacząc swoje żądania poleceniem, jakie otrzymali od przełożonych. Pouczono ich o procedurze, w ramach której mogą. Uzyskać dostęp do akt z zastrzeżeniem, że nie może to dotyczyć akt, które są w dyspozycji składu orzekającego. To wszystko czytamy w komunikacie Sądu Najwyższego. Prokuratorzy po konsultacji telefonicznej zażądali dostępu do akt 214 spraw zainicjowanych protestami wyborczymi. Obecnie wypełniają stosunki, stosowne wnioski. Jeden wniosek dla każdej sprawy. Przepraszam, ale to jest akurat zabawne, bo yy, zobaczcie co się dzieje, Jak, jaki prawny ping-pong sobie robią, tak? Ci, ci prokuratorzy z tymi teczkami, tak? Wchodzą do sądu najwyższego, domagają się wydania im wszystkich tych akt sprawy, a y, potem się konsultują telefonicznie, no to dostają dobra, bierzcie te akta sprawy, co im co wam chce ten sąd najwyższy wydać, a ci im dają, proszę, 214 spraw, 214 wniosków, dwie osoby, wypełniać, <laughs> przepraszam, to, to akurat jest zabawny wątek, znaczy, pokazujący, że mamy do czynienia, naprawdę, bardzo bardzo, bardzo mi szkoda tych prokuratorów, którzy, jak twierdzą, właśnie wykonują polecenia przełożonych. Rządzi gang Olsena. Gang Olsena, po prostu. Wniosek taki, jak dalej pisze Sąd Najwyższy, później będzie dołączony do akt danej sprawy. Sąd Najwyższy w dniu dzisiejszym wyda postanowienie w sprawie około 130 ostatnich protestów wyborczych. To czytamy w komunikacie Sądu Najwyższego, który macie właśnie przed swoimi oczami. Sprawa jest bardzo ciekawa, ale. Donald Tusk odniósł się dziś, bo to też jest bardzo, bardzo ważna rzecz, do kwestii Sądu Najwyższego Izby Kontroli Spraw Publicznych. Nie ma możliwości, aby Sąd Najwyższy został zastąpiony w sprawie uznania ważności wyborów przez prokuraturę czy rząd, tak? stwierdził Donald Tusk. Donald Tusk jednocześnie na konferencji prasowej odpowiedział na różne przepuszczenia, różne takie takie domysły, insynuacje, jakoby rząd miał nie publikować orzeczeń Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych łącznie właśnie z tym orzeczeniem ważności wyborów prezydenckich. I mówi Donald Tusk twardo tak: nie może być tak, i proszę to jakby wreszcie przyjąć do wiadomości, bo jest bardzo duża, dużo zamieszania wokół tej sprawy, że będę publikował lub nie publikował orzeczenia tej czy innej instytucji w zależności od tego, czy mi się podobają, czy nie wyniki wyborów. W związku z tym także w, w tym wypadku tych wyborów będziemy traktowali orzeczenie Izby tak samo, jak w przypadku poprzednich orzeczeń. Czyli jak yy, Donald Tusk zapowiada, że te orzeczenia będą yy, publikowane z adnotacją, że... Że izba została wadliwie powołana. Donaldus mówi tak: ci z Państwa, którzy interesują się sprawami prawnymi, ustrojowymi i relacjami pomiędzy Sądem Najwyższym, częściowo zdewastowanym przez PIS a rządem innymi organami władzy, pewnie wiedzą, jak wygląda dotychczasowa praktyka, jeżeli chodzi o tę izbę, i traktowanie tej Izby na przykład przez rząd czy przeze mnie w kontekście publikowania orzeczeń. Tak jak było w przypadku poprzednich, izba kontroli po wyborach do Parlamentu Europejskiego czy wyborach uzupełniających, bo za. Każdy Razem właśnie ta izba, niezgodnie z regułami, z jakie powinny panować w państwie, publikuje te orzeczenia. Orzeczenia są publikowane w dzienniku ustaw, właśnie z dopiskiem, iż y, y, z natury są obarczone wadą prawną. Moi drodzy. To jest polityka, co uprawia teraz Donald Tusk, to jest polityka to, co mówi Donald Tusk, nie są obarczone wadą prawną te orzeczenia, ponieważ ustawa jasno mówi, jasno precyzuje, że Izba Kontroli Nadzwyczajnych i spraw publicznych jest sądem, jej orzeczenia są orzeczeniami. Jeżeli chcecie Państwo, żeby nie były, zmienicie. Prawo, przeprowadźcie cały proces legislacyjny. Rząd, tak jak podkreślił profesor Ryszard Piotrowski, powinien działać zgodnie z prawem, zgodnie z tym, jak jest zapisane w prawem, a ustawy mówią jasno i określają jasno. I różne domniemania tego, to co tam mówią europejskie trybunały, opinie. To są tylko opinie i orzeczenia europejskich trybunałów, które no, nie są źródłami prawa, więc Donald Tusk po prostu tutaj pakuje nas w coraz mocniejszy spór polityczny. Natomiast, no, naprawdę, moi drodzy, nie było takiej sytuacji jeszcze, żeby prokuratura. Wchodziła w trakcie procesu i badania całego procesu ważności wyborów prezydenckich w Polsce do Sądu Najwyższego i co to jakby był wywierany? Nacisk na sędziów, presja na sędziów, straszenie sędziów. Kto popełnił tutaj i gdzie przestępstwo, moi drodzy? A może prokuratura chciałaby zbadać, nie wiem, te komisje, gdzie wyraźnie, nie wiem, Komisja 113 w Warszawie, gdzie 160 głosów. 160 głosów przepisano yy, trzaskowskiemu, a to były głosy na Nawrockiego. Tak, to, to, jest, to jest przestępstwo. Rzeczywiście to jest domniemanie, popełnienia przestępstwa, bo to nie jest jeden głos yy, różnicy. Tak na szybko, na gorąco jeszcze wam powiem, że w internet bardzo to mocno krytykuje, yy, pojawiają się wpisy pod, yy, pod tym postem Sądu Najwyższego na portalu X, gdzie yy, pokazuje się presję, atak na niezawisłość sądu. No, Nie były. Nie było tak jeszcze nigdy w Polsce. Trzeba powiedzieć: demokracja walcząca w pełnej krasie. Absolutnie w pełnej krasie, szanowni państwo. No cóż, obserwujemy całą sytuację i będziemy jej pilnować jutro. Jutro orzeczenie Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych w sprawie ważności wyborów prezydenckich nie damy się. Pilnujemy tej sprawy. Zapomniałem o tym powiedzieć na początku. Daj łapkę w górę, zostaw komentarz na zasięgu i daj suba dla kanału Analiza Polityczna. Do zobaczenia.